Od kiedy pojawił się ten drugi list, zaczęłam mieć wrażenie, że coś w tym domu się przesunęło. Nie dosłownie, bardziej jakby pewne rzeczy były nie na swoim miejscu. Raz wróciłam ze szkoły i drzwi od piwnicy były uchylone, a przecież mama zawsze je zamykała. Zajrzałam do środka i wtedy zobaczyłam szafę. Drewnianą, starą, z wygiętymi zawiasami. Stała w rogu, tam gdzie wcześniej był tylko stary regał. Przysięgam. Nigdy wcześniej jej tam nie było. Otworzyłam ją. W środku nie było ubrań. Tylko jedno zdjęcie. Dziewczynka. Może siedmioletnia, kręcone włosy. Patrzyła prosto w obiektyw, ale coś w jej oczach było nie tak. I wtedy zauważyłam. Ta dziewczynka miała na sobie bluzę dokładnie taką samą jak ja. Tę, którą dostałam w prezencie na ostatnie urodziny. Ale przecież to zdjęcie było stare, wyblakłe. A na odwrocie ktoś napisał: nie zapomnij, kim byłaś, zanim zamknęliśmy drzwi.